Witam wszystkich oglądających. Jestem dzisiaj tutaj oczywiście w starym miejscówce, która już była przejrzana wielokrotnie. O kurde, katar bierze, bo to pyli. Wszystko pyli. Zobaczcie, jak dąbki. Jeden ten jaśniejszy dąbek, jak sobie listki puszcza. I tutaj ten już, który ma wcześniej już te liście popuszczały mu dwa dęby. I oczywiście ta <laughs> tradycyjna, historyczna górka, na której, jak wam przypomnę, że co tego denara jagiellońskiego znalazłem tam, biorąc pod uwagę tam dalej, tam, co kopałem i kopałem i kopałem i się w końcu dokopałem go. Znalazłem pinpointerem. Także jestem tutaj na starej miejscówce. No taki krótki dzisiejszy spacerek, tak nie wiem, może z pół godziny, godzinę, bo nie mam czasu po pracy. Także zobaczymy, co wpadnie. W każdym bądź razie miejscóweczka jest od x czasu już przejrzana. Może jakaś jedna monetka albo dwie jak wpadną, to będzie. Zobaczcie, jakie te pola obrośnięte już teraz są. Wszystko pozarastało. Tutaj to zboże, gdzie tu chodziliśmy wiosną wczesną, to było gołe jeszcze, nic nie było na tym polu. <clears throat> Nic nie rosło. A teraz już jest zboże takie, że hej, wyraźnie już urosło. Mimo to, że ta gleba piaszczysta, był upał i tak wyrosło. Bardzo dawno mnie tu nie było, muszę przyznać. Dobrze.
I w takim razie co? Będziemy się tamtym kierunku kierować drogą. Tu kiedyś wpadło tutaj 20 groszy, miedzionikiel. Jakieś PRL powychodziły tam dalej, więc będziemy tam dalej szli. Jeszcze raz przejrzę tą dróżkę, zobaczymy. W tą stronę wpadła ta super boratynka, ta rzadka zresztą na tym odcinku, ale no tutaj nie będziemy szli w tą stronę, tylko pójdziemy w tamtą, bo tamta strona moim zdaniem mało ją przejrzałem i warto by było jeszcze. Dobra, do pierwszego fanta, jaki będzie. No słuchajcie, jest pierwszy dołek. Skacze na 15, coś takiego wskazuje. Zobaczymy. O, jest. Jest coś. Jakiś śmieć. Stopiony. Stopiony jakiś taki jakby aluminium czy coś. Dobra. Lecimy dalej. Coś jest, no dobra. Jakiś śmieć. Jest następny sygnał. Dołek wykopany. Coś tutaj jest. Zobaczymy zaraz. Nie ma. Nie ma. Tu gdzieś będzie. Tutaj gdzieś będzie. O. Tutaj gdzieś jest. O. Było i się zmyło? O. Tutaj gdzieś. Jest tu.
O, słuchajcie, jest. Widzicie, co jest. Chyba od starego suwaka część. Albo i nie, albo się mylę. No coś jest, jakiś śmieć jest. Mosiężny. Może tak, może nie, nie wiem co to jest. Dobra, do następnego. No i słuchajcie, znów jest jakiś sygnał. I sprawdzamy, co to będzie. Tutaj coś jest. Słuchajcie, jest pierwsza moneta. Jest dobrze. Mówiłem, że tutaj PRL by szły. I jest PRL. Na bieżąco. 49. Jest drugie 20 groszy. Tutaj blisko znalazłem jedno, teraz jest drugie. 20 groszy 49. Pozdrawiamy. Ładna moneta. Po raz drugi blisko siebie były. Naprawdę. Dobra. Lecimy dalej. Zobaczymy, czy tu jeszcze coś nie ma. Nie, tu już nic nie ma. Więc były dwie dwudziestki blisko siebie. Może ich metr albo dwa dzieliło, nie więcej. Dobra. Załączę się, jak coś będzie. Słuchajcie, jest coś. Z tego dołka wyszło. Wyrąbane. Zobaczcie. Tu wystaje okrągłość, krągłość. Oho, ho, 5 ziko chyba. Tak. To jest 5 ziko. Rok 84. Pozdrawiamy. 84. 5 ziko. Dobra. Jeszcze kawałek przejdziemy, słuchajcie. I będziemy chyba kończyć. Zobaczymy. Bo już jest późno. A spory kawałek przeszliśmy. Padł PRL-ek. Drugi. Tamten to był 49, a ten 84. I zobaczcie, dół wyrąbany, a z dołu co wyszło? O, drut. Takich rzeczy to już nie nagrywałem, ale było mnóstwo po tej drodze, jak szedłem. No ale mówię, w końcu nagram, żebyście wiedzieli, że coś kopię. Dobra, do następnego. Co to się kopie? Blachy cynkowe. Jakieś po jakichś rynnach czy po czymś. Takie oto blachy cynkowe. No dobra. Lecimy dalej i za chwilę wracamy do auta, bo już kawał drogi przeszliśmy tej polnej. Tu jakaś, nie wiem, czeremcha, nie wiem co to jest. Coś kwitnie. Przekwitło już prawie. Dobra. Słuchajcie, następny dołek i coś z niego wyjdzie. Zobaczymy. O, Denarus Pospolitus tym razem. Żołądkowa. Żołądkowa tym razem. Dobra. Zobaczymy na bieżąco. Kopniemy. Chyba śmieć jakiś. Ale zobaczymy. Tutaj coś jest.
A, zobaczcie. Zobaczcie. Jeden denarus. Drugi denarus. Dobra. Tyle tych denarusów, że hej. No i zobaczcie. Jakiś nit aluminiowy wyszedł. Od czegoś. Dobra, słuchajcie. Może jeszcze z jeden dołek, jak znajdę po drodze, trafię coś do samochodu, to nagram. Nie, to kończymy. To się wracamy stąd. No i jeszcze po drodze wyszedł taki drut aluminiowy. Taki dosyć duży. Patrzymy co dalej. No i jest następna część innej łyżki, znów aluminiowej. Sypie PRL-em strasznie. Dobra, do następnego. Słuchajcie, tu jest ciekawostka. Zobaczcie, jaki widelec. Z jakimś drutem nawiniętym na wierzchu. Nie wiem, czy to nie, sprężyna jakaś na wierzchu, czy drut. Coś jest, no, na widelcu aluminiowym. Sprężyna, kurde. Naciągnięta. Heh, ciekawostka. Dobra. Słuchajcie, chyba to już jest ostatni dołek, <laughs> ale zobaczcie, co jest. Co trafiłem. Zobaczcie, jaka piąteczka. 5 groszy. Jakby było z banku wyciągnięte. 70 rok. Ale perfekto. I jeszcze tu jest jeden sygnał. Bije ostro. Zobaczymy. Jest tutaj. Chyba wyleciało. Ho! Następna piąteczka. Ale to... Który rocznik?
Który? 72 chyba. Chyba tak. 72 pozdrawiamy. I wcześniejszy też. Dobra. Słuchajcie, to na dzisiaj chyba będzie koniec. Jeszcze sprawdzę, czy nie ma więcej sygnałów. Nie, to już takie żelazo przebija. Żelazo. Także słuchajcie, to już by było wszystko na dzisiaj. Widzieliście same PRL praktycznie. Trochę śmieci. No ale coś tam zawsze wyszło. Więc posłuchajcie ptaków trochę. Słuchajcie, macie urobek dzisiejszy, tak jak te monetki. A jeszcze wyszła mi pod samym samochodem taka moneta, już nie nagrywałem jej. Dlatego i te śmieciuchy tutaj widzicie, o, aluminiowe, jakieś tam blaszki, nie blaszki. A to nie wiem, co to jest, bo słuchajcie, jest tak zielona, patyną pokryta. Nie wiem, co to jest. Niby tu przebija orzeł, ale nie jestem pewien. Jakiś. Jest tak zielona i jeszcze jakiś ma taki nalot na wierzchu. No, czas swoje zrobił. Nie wiem, albo PRL 2 złote Ziko, albo jakaś inna. Na przykład no nie wiem. Dobra. Do następnego spotkania.